Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Ostatnio prosiłem Was o rady, czym umyć szybę po zdjęciu napisów Peugeot i, i tutaj pewnych cyfer modelu sto siedem. Napisaliście w komentarzach przeróżne rady, bo ja to czyściłem na różne sposoby i się nie dało. I pojawiły się takie rady jak yy, preparat do czyszczenia smoły, akurat mam w domu, przetestujemy. W D czterdzieści też akurat mam w domu. Preparat do usuwania naklejek też miałem w domu. I pasta Tempo też mam akurat w domu. Więc wypróbujemy wszystkie te metody i zobaczymy, czy to zejdzie i która się okaże najskuteczniejsza. Ok, czyli kamera na statyw i zaczynamy. To zacznę może od Tar Remover, czyli od y, preparatu do usuwania asfaltu i smoły. Zobaczymy tutaj na P. No, szału nie ma. Praktycznie nic nie zeszło. No to W D czterdzieści. Coś tam może delikatnie poszło, ale szału też nie ma. Nie dał rady. Ok, no to preparat do usuwania naklejek. No i szału znowu nie ma. Chyba nic to nie pomaga. No to pasta Tempo. No i jest, słuchajcie. No zdecydowanie P już poszło. Okej, no to działam dalej. Myślę, że ten test komuś pomoże w przyszłości. Więc wygląda na to, że zwykła jakaś tam pasta, nie wiem jak to się nazywa, polerska czy nie polerska. Yy, no taka pasta do usuwania jakichś zadrapań. Jak widać, zadziałała najlepiej. Dzięki.